Siemaneczko, witam was na drugim odcineczku z CSGO Skinsa. Dzisiaj sobie przetestujemy wszystkie skrzyneczki eventowe, a wy możecie sobie wpisać kod SZEJKES, sobie otrzymać darmowe 2 zł i 10 groszy i 10% do bonusu, więc taki fajny bonusik tutaj macie od stronki, macie wiele metod płatności, typu bliki, skiny, gift cardy, czy SMS-y, czy ZenPay. No i oczywiście darmowa skrzyneczka co 24 godziny, możecie sobie taką skrzyneczkę otworzyć. Dobra. Możemy sobie jeszcze przejść do eventu, bo gdy otwieram skrzyneczki eventowe, to dropimy takie punkty eventowe i te punkty eventowe możemy sobie wydać na przykład handlarz bronią, czyli po prostu generuje nam tutaj skinka, czy możemy strzelić skinka, chyba że... albo możemy zbierać skarbonce i pod koniec eventu po prostu będą rozlosowane nagrody. Kto ma najwięcej tych punktów, to wygrywa no najlepszego skina i najdroższego. Tak to właśnie działa. No i przechodzimy sobie do skrzyneczek. Dzisiaj sobie testujemy te skrzyneczki. Te tańsze damy sobie może na fast mode. Jak sobie polecimy, jakieś bitewki zrobimy. Dobra, no pierwsza skrzyneczka nie oddała, druga też. Natomiast trzecia już fajnie dała, 33 ziko. Fajny proficik, razy 3 prawie w sumie zrobiliśmy, ale prawie. Dobra, jeszcze raz ponownie otwieramy. Teraz 15 ziko jest proficik. Tutaj dyszka. 15 zł znowuż, no dobra. I zrobimy ostatnie otwarcie. Leci nam 10 zł, więc skrzyneczkę no spoko daje. Teraz przechodzimy sobie do drugiej, druga już kosztuje troszkę więcej. No i zobaczmy, czy nam odda ta skrzyneczka. X-Ray, no nie wiem, ile to może być warte, 13 ziko. No totalnie, no troszkę nie oddało. Troszkę nie oddało, ale jeszcze raz. UMP Primal może odda. 16 zł, dobra. Tutaj też sobie damy fast mode'a. Ej, Hyper Bestia była blisko, ale leci nam Cortex, to i tak spoko drop. Dyszka, dobra, fast mode'ika dodamy. 22 ziko. Tutaj już 27. 13. Dobra, jeszcze trzy otwarcia zrobimy i sobie otworzymy kolejną skrzyneczkę. O, to fajny proficik był strasznie, dobra. Teraz trzecia skrzyneczka już troszkę więcej kosztuje, więc razy 3 otwieramy. I zobaczmy, czy nam coś tutaj dropnie. Leaded Glass czy P90 jednak? Jednak P90, 27 zł. Dobra, sprzedamy sobie to, otworzymy jeszcze raz ponownie. Próbujemy. Znowuż ta emeczka nam leci. Te dwa skiny już nie będą droższe, znaczy no tanie będą, nie? Dobra, jeszcze jedno otwarcie i lecimy na next skrzyneczkę. Dobra, na ten Chicken Case ewidentnie coś nas nie lubi. Coś nas nie lubi. Więc teraz ta skrzyneczka razy 3 stówkę wydajemy. U, jakie to są w ogóle skiny do wygrania. Ulala, USP No Noir. Czy to nam zwróci? 5% na to mieliśmy. No i jest proficik, jest bardzo ładnie. Jest pięknie dziś i bardzo ładnie. Jak tam w ogóle u was pogoda? Możecie napisać w komentarzu. Bo mnie słonecznie, ale troszkę zimno. Troszkę pizga wiatrem.
Wiaterkiem, więc to jest minus. Ale tak to jest optymalnie nawet. Dobra. Jeszcze jedno otwarcie zrobimy i przejdziemy do kolejnej skrzyneczki. A i ta wupka była naprawdę bardzo blisko, ale no niestety nie dropnęliśmy. Dobra. Teraz lecimy czwarta skrzyneczka. Razy 3 próbujemy. A nie, ja tą samą otwierałem. <laughs> Chyba że... Dobra, to samo, no tak. Ale no prawie co nie zrobiliśmy. Troszkę się, że tak powiem... <laughs> Znaczy nie wiedziałem, co teraz zrobiłem. Zajebałem się troszkę. Dobra. Skrzyneczka 126 ziko razy 3. Glockwater Elementar to nam raczej nie zwróci, ale 5 dyszek leci, więc no połowa, więc nie jest tak źle. Jeszcze raz otworzymy i stworzymy sobie bitewki. Bitewki oddają. Zobaczymy, czy nam coś fajnego odda, czy może nie. Wszystko się okaże. Dobra, ostatnie otwarcie i lecimy na bitewki. Jestem ciekaw, czy nam coś zwróci, czy nam się nie zwrócą. AWP Hyperbestia powinno to nam już oddać. I ładnie, 180 ziko, więc bardzo ładnie. Dobra, rozpoczynamy pierwszą bitewkę, dodam 8 skrzyneczek tutaj, które są warte 42 ziko i myślę, że damy sobie tryb underdog na 3 osoby i dodamy sobie od razu bociki. Damy sobie bociki, bociki, dodaj bota i jeszcze jednego. No i lecimy, bo Rosso i Michael. Dobra, Michaelo, zobaczmy, czy to wygramy. Oby nam nic nie dropo, bo to jest tryb underdog, czyli osoba, która najmniej zgarnia, no to zgarnia całą pulę, nie? You know? <laughs> Dobra, jak na razie, no spoko, spoko. Niech te boty coś dropną drugiego. O, bardzo ładnie, o to właśnie chodzi, żeby takie dropiki trafiały. No i na trzy osoby ta bitwa może fajnie oddać, bo 3 stówki ona kosztuje. Już tu bot ma stówkę, kolejny bot ma 130, a zostały jeszcze 4 skrzyneczki. O, punkty eventowe nam chociaż lecą, więc bardzo ładnie. Ej, patrzcie, jaka wupka mu dropła. Teraz się modlimy, żeby nam nic nie dropło. Dobra, jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Jest opcja, że to wygramy. Ale jeszcze, no nie będę, bo jeszcze wykrakam i to przegram. Bo to wykrakam i to przegram i to wygrywamy, dobra. Wygrywamy bardzo ładnie, 800 zł, dobra, no i zarąbiście. Możemy kolejną nową bitewkę i teraz możemy sobie stworzyć. No dodamy jeszcze raz tą skrzyneczkę, na pewno. Razy 5 i tam damy razy 4. O tą, dobra, damy 6 i damy na standardowy na 4 osoby. Na 4 osóbki możemy tak zaryzykować. No fajnie będzie, jak to wygramy, ale no wiecie, no na 4 osóbki to już jest jednak mniejsza szansa. Tak można policzyć, 25% mamy na to, jak na 4 osoby. Ale no fajnie byłoby to wygrać, bo z tego będzie już naprawdę bardzo ładne sianko. No i teraz liczymy, że nam coś dropnie. Czy nam coś dropnie fajnego? Dawaj, dawaj, CSGO Skins, oby coś fajnego nam poleciało. Jakiś tutaj może taki rare item, co ma mało procent, byłoby spoko.
Dyszka, dyszka nam leci. Jeszcze jedno otwarcie. Neon Rider. 7 dyszek, no dobra. I jeszcze jedna skrzyneczka. No i teraz lecą chyba te tańsze, nie wiem, czy są te tańsze, czy droższe. Ale no zobaczymy. Ale chyba te tańsze mi się wydaje. I patrzcie, co bot trafia, 300 już ma. A ja mam 170. Może jeszcze to wygramy jakoś. No musielibyśmy coś dropnąć fajnego, nie? Chcielibyśmy coś dropnąć. No nie, raczej ciężko, jak on już ma 400 w ekwipunku. Raczej nie ma szans. No chyba GG, no ostatnia skrzynka, no. Może coś jeszcze dropnie, tak. No ratowanie tyłka, ale no niestety nic nie dropło, więc unlucky. Dobra, słuchajcie, to już będzie na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, do następnego, siemano.